Hejka, moi drodzy, zaczynamy kolejny vlogmas i ja już byłam w hurtowni. Mamy tutaj takie kuleczki i takie kuleczki do kolejnych zajęć plastycznych i dzisiaj solidnie przygotowujemy się do zajęć plastycznych i do jutrzejszego jarmarku, więc jeśli jesteście ciekawi, jak to będzie wyglądało, to zapraszam Was bardzo serdecznie do obejrzenia tego vlogmasa. Moi drodzy, witam Was w moim samochodzie. <laughs> Muszę jechać do sklepu. Tak się zaczynają moje przygotowania, że muszę jechać do sklepu i kupić pistolet do kleju na gorąco, ponieważ nasze dwa już się popsuły, a ja kiedyś sobie zamówiłam przez internet i nie sprawdziłam i on jest mały. A do tego małego nie mamy wkładów, więc kupię <laughs> duży, bo raz kupiłyśmy w hurtowni całą pakę wielką kleju, tego wkładu, więc lepiej kupić nam nowy pistolet do kleju. E, I poszukam jeszcze takich rękawiczek ochronnych, żeby się nie parzyć, bo robimy tego tak dużo, że naprawdę by się przydało.
Hejka moi drodzy, mamy już kolejny dzień. Ja wczoraj bardzo mocno przygotowywałam się do zajęć i na dzisiejszy jarmark zrobiłam tylko jedną czapkę i muszę jeszcze do niej doszyć metkę, bo wczoraj tego nie zrobiłam. I pomyślałam, że przez to, że wczoraj tak mało nie nagrywałam, to sobie połączę sobotę i niedzielę, bo dzisiaj jadę na jarmark i tam pewnie też nie będę miała za dużo rzeczy do nagrywania. A dodatkowo po jarmarku jedziemy z Weroniką i jej chłopakiem na koncert. Pewnie też na koncercie będę miała mniej rzeczy do nagrywania niż tak jakbym siedziała pewnie w domu albo coś innego robiła. Ale oczywiście pokażę Wam również koncert. I to jest najlepsze, bo idziemy na koncert i nie wiemy, na kogo koncert idziemy. To jest taka niespodzianka jakby, coś w tym stylu. I najlepsze jest to, że będą dwa koncerty. Jest to pierwsza edycja, gdzie będą dwa koncerty. Ja idę pierwszy raz i nie wiem, czego mam się spodziewać, więc będą dwa koncerty, a jeszcze między koncertami ma być jakiś wernisaż. I nie wiem, czy to było gdzieś podawane, czy nie, ale ja na przykład nie pamiętam albo nie wiem po prostu, kogo wernisaż to będzie, więc bardzo fajne wydarzenie, oczywiście w Kaceku. <laughs> Ja ostatnio bardzo dużo rzeczy mam powiązane z Kacekiem, co mnie mega cieszy, bo lubię to miejsce. No i tak, i ogarniam się, bo jest już prawie dziewiąta, żeby w miarę wcześnie podjechać po Werkę i jedziemy dzisiaj do Nowin. Więc po prostu tak jak w tamtym roku połączę sobie sobotę i niedzielę. Mam nadzieję, że będzie to tylko raz, ale zobaczymy, bo tak właściwie to zostanie nam jeszcze tylko jeden weekend, a za tydzień jadę do Krakowa w sobo- y, tak, w sobotę, w sobotę. Jadę do Krakowa, więc i tak będę nagrywała i Wam pokazywała, co tam się dzieje, bo jadę tam w ramach współpracy, więc i tak i tak Wam pokażę, i tak i tak zobaczycie, co tam będzie. Tylko żebym czasami nie zapomniała, że muszę nagrać zarówno tak, jak i tak, <laughs> bo to jest, yy, prawdopodobnie będę wrzucała to na TikToka, na Shortsa i na inne takie. I stwierdziłam, że nic nie dorabiam więcej do, do czego? Do dzisiejszego jarmarku. To jeszcze Wam wspomnę, ponieważ mam strasznie dużo rzeczy, też się nie wyrobiłam po prostu. I sprzedam to, co będzie, a jak się nic nie sprzeda, no to trudno, no. I wzięłam sobie, bo miałam dylemat, tak jak ostatnio może wiecie, który, którą rzecz do robienia tam zabrać i w końcu stwierdziłam, że wezmę sobie zarówno jeden szalik, jak i drugi. Jak będę miała już przesyt tego jednego szalika, to zacznę robić drugi. I takie zrobiłam takie rozwiązanie, tylko muszę pamiętać, żeby jeszcze włóczki tam zapakować, ale na razie się ogarniam i za chwilę pójdziemy to wszystko tam ogarnąć.
Biorę to wszystko, bo nie wiem, ile mi będzie potrzebne. Jedziemy tam na dosyć krótko, bo będziemy od dwunastej do szesnastej. Ale zobaczymy, ile mi się uda zrobić. No i wodę trzeba zabrać koniecznie. A i nożyczki. Muszę mieć zawsze nożyczki. Schowam tutaj do kosmetyczki, gdzie mam właśnie wszystkie zaczęte robótki, które planuję robić. O, i w ogóle zapomniałam wam powiedzieć, że kupiłam te pudełka i żeby zrobić takie właśnie prezenciki. I one są za małe. Nie zmieściły mi się dzwoneczki, zmieściły się tylko aniołki, więc będę miała tylko jeden taki boks. No trudno, ale będzie przynajmniej jedna rzecz. Hmm, nie wiem, czy się zabiorę. Ile mam rzeczy, tyle mam. No trudno. Nic nie dorabiałam. Najwyżej, najwyżej się mało <laughs> sprzeda. Bo nie mam za dużo ani pierścionków, ani zawieszek, ale zobaczymy. Zobaczymy. Jak się sprzeda, to będzie pretekst do tego, żeby zrobić nowe, no nie? <laughs> Wróciłam, moi drodzy, z moimi tobołami. Dużo rzeczy mi nie ubyło. <laughs> Nie najgorzej było. Nie najgorzej. Zawsze mogło być gorzej. <laughs> Zrobiłam trochę szalika z tego dropsa i zrobiłam trochę szalika z jamnikiem. Ale oczywiście nic nie skończyłam, więc trzeba będzie to dokończyć. Muszę sobie zajrzeć. W poniedziałek wszystko mam. Dobra. To jestem spokojna. Wszystko przygotowane na poniedziałek na zajęcia, nie mam na wtorek, więc sobie będę w poniedziałek szykowała na wtorek wszystkie rzeczy, bo dzisiaj już nie mam czasu. Dzisiaj zaraz jadę na koncerty i wrócę późno. I później już mi się nie będzie chciało. I dlatego właśnie stwierdziłam, że połączę sobie te dwa dni i tak będzie po prostu najlepiej. I idę chyba teraz odpocząć, przebiorę się i zaraz jadę.
<laughs> Cały czas w biegu, cały czas. Hejka moi drodzy, mamy już poniedziałek i ja mam trochę takie załamanie, że tak powiem. Po prostu zastanawiam się nad kontynuacją nagrywania vlogmasów. Czy ja po prostu podołam temu i czy Was będą interesowały takie vlogmasy, ponieważ na pewno one będą krótsze teraz, albo kurde, no nie wiem sama. Sama nie wiem, bo jeśli dzisiaj po- przygotuję się porządnie do zajęć, które tak naprawdę zostało mi wtorek, środa się przygotować, bo na czwartek i piątek mam już wszystko przygotowane, to miałabym tą przestrzeń na szydełkowanie, żeby dokończyć anioła, żeby zrobić wszystkie zamówienia, które są, e, które zostały złożone podczas targów i nie wiem. Nie mam pojęcia. Możecie dać mi znać w komentarzu, czy chcecie, abym dalej nagrywała vlogmasy, bo na pewno w kolejnym filmie będzie przygotowanie do zajęć, ponieważ będzie to vlog z poniedziałku i ja dzisiaj w poniedziałek muszę szykować się na jutrzejsze zajęcia. Jutro mam sześćdziesiąt jeden dzieci i nie mam ani jednego zestawu dla nich przygotowanego, więc muszę to wszystko przygotować i przygotować włóczki, bo mam przygotowane włóczki na pozostałe klasy. Ewentualnie na jedną klasę będę miała z włóczek z dzisiaj, ponieważ nie było wszystkich dzieci i ja już po prostu wysiadam. <laughs> Mam tak dużo rzeczy do zrobienia, że ja naprawdę nie wiem, za co mam się łapać, a dodatkowo dochodzą właśnie te vlogmasy i nie chcę, żeby one były takie nijakie. Chciałabym, żeby one były jakieś takie, jak na przykład były w tamtym roku, były według mnie ciekawsze, ale no niestety wszystko się tak pozmieniało, że ja nie wiem i może wy mi dacie znać, czy chcecie, żebym kontynuowała nagrywanie. U mnie nie są to takie typowe vlogmasy jak u innych osób, bo ja po prostu nie mam czasu na to. <laughs> Nie mam czasu na to, żeby przystroić sobie pokój. Nie mam czasu nawet posprzątać tutaj tych wszystkich pudeł, które tu leżą po targach, po innych zamówieniach i tak dalej. I dopiero pewnie po niedzieli bym mogła się szykować tak typowo świątecznie i mogłyby być to vlogmasy typowo świąteczne. Bo jeszcze w sobotę jadę do Krakowa, a w niedzielę jadę do babci po babcię. Także Nie wiem, nie wiem, pomóżcie mi, moi drodzy, bo ja naprawdę nie wiem, czy to ma sens, czy wy chcecie, bo ja trochę chcę, ale trochę boję się, że wam się nie spodoba, jak będę nagrywała dalej takie krótkie formy, ale może jednak się okaże, że po tym dzisiejszym przygotowaniu i jutrzejszym już będzie trochę bardziej normalnie, czyli będę po prostu szydełkowała więcej. No nie wiem, nie wiem, musicie wy mi dać znać, bo ja naprawdę już jestem zagubiona w tym wszystkim, nie wiem, co mam robić. Byłam na jarmarku w niedzielę, tam nie nagrywałam za dużo, byłam na koncercie, to też chciałam skupić się na koncercie, posłuchać muzyki, a nie nagrywać filmy, ale na jarmarku zaczęłam robić szalik i może wam pokażę, bo zaczęłam dalej robić ten niebieski szalik, jego się robi dosyć szybko, mam już tyle, co prawda miał być on węższy, ale jest o parę centymetrów szerszy, więc mam nadzieję, że to Martynce nie będzie przeszkadzało. Zostało mi jeszcze trochę włóczki, dwa, cztery, sześć, siedem. I mam nadzieję, że mi wystarczy. Jak nie, to będę musiała <laughs> domówić. I oczywiście robiłam też szalik z jamnikiem, tylko szalik z jamnikiem idzie mi wolniej, ponieważ tu robię grubą wełną i robię ją słupkami, a tam robię półsłupkami i cieniutką wełną, dlatego to idzie, znaczy włóczką. I to idzie bardzo, bardzo, bardzo pomału. Moje odczucia po niedzielnym jarmarku są takie, że oczywiście były panie, które sprzedawały takie choinki z taką gwiazdą za siedemdziesiąt pięć złotych, takie anioły za pięćdziesiąt złotych, gwiazdki płaskie za pięć złotych, sześć złotych, Mikołaje takie chyba za dziesięć złotych, wszystko z kordonka, wszystko z kordonka, wykrochmalone perfekcyjnie, ułożone perfekcyjnie, wszystko zrobione perfekcyjnie. I ja się zastanawiam, za co one biorą te pieniądze, bo na pewno nie za swój czas. Ja miałam jeden boks z trzema aniołkami takimi i wystawiałam go za osiemdziesiąt złotych. I jak się domyślacie, nikt go nie kupił. Wiadomo, tak samo inne ozdoby świąteczne też nikt nie kupił u mnie, bo miałam droższe niż inne panie. Oczywiście, co najlepiej szło? Zawieszki. Zawieszki, pierożki. Była jedna pszczółka, jeszcze się wszystko nie rozpoczęło, jeszcze nie zaczęłam dobrze, nie, dobrze nie porozkładałam wszystkich rzeczy, już poszła pszczółka, ale no to nie jest taki, takie jarmarki, to nie jest i sam jakieś kiermasze, to nie jest to samo co targi, więc ja się tam nie nastawiam na jakąś nie wiadomo jaką sprzedaż, bardziej w formie takiej trochę reklamy, trochę żeby się pokazać i ewentualnie coś tam sprzedać, ale Po prostu było sympatycznie. Bardzo dużo rzeczy nie sprzedałam, dużo rzeczy nawet nie sprzedałam. Trochę rzeczy nawet nie sprzedałam, kilka rzeczy sprzedałam. O, tak bym powiedziała, kilka rzeczy sprzedałam. Także wiedziałam, że tak będzie i zrobiłam tylko jedną czapkę, która jest czerwona. Bardzo mi się podoba ten kolor, jest taki intensywny. Nie wiem, co tutaj się zadziało. Jest taka inaczej zrobione coś. Nie wiem, co tu się zadziało, może trochę luźno zrobiłam i dlatego się tak y, coś tutaj zadziało. Muszę to zaszyć. I zostały mi tak naprawdę, zostały mi tak naprawdę tylko dwie wełniane czapki. Jest to sto procent wełna od Dropsa i jedna jest z pomponem, a druga jest bez. No to czapek wiedziałam, że tam nie sprzedam. Myślę, że wystawię je po prostu w wolnej chwili e, na storce i pokażę, co mam dostępne od ręki, bo tak jak napisałam, nie przyjmuję zamówień. Zamówienia, które zostały złożone podczas targów, zostaną zrealizowane, a jeśli ktoś chce coś tak od ręki, to mam takie rzeczy. Dobra, idę teraz przygotowywać się do zajęć jutrzejszych, więc dajcie mi znać, czy wy chcecie dalej oglądać moje vlogmasy, bo to naprawdę bardzo mnie zmotywuje, jeśli dostanę od was komentarz, że tak, chcemy oglądać dalej twoje vlogmasy, Weronika Werka, czy jakkolwiek mnie tam <laughs> nazwiecie. E, I chcemy oglądać dalej, nawet jeśli będą trwały sześć minut. <laughs> Bardzo bym chciała, żeby tak było, dlatego właśnie połączyłam sobie te dwa dni, bo wiedziałam, że będzie krótki film z jednego dnia i mamy sobotę i niedzielę razem. Już się nie rozgaduję, bo mam mało czasu, bo jeszcze dzisiaj jadę do ortodonty i muszę jeszcze zajechać do Action, bo skończyły mi się talerzyki na klej dla dzieci. Także kończę, moi drodzy. Proszę Was, dajcie mi znać, czy chcecie naprawdę dalej oglądać moje vlogmasy. Ja zacznę sobie dzisiaj nagrywać jeszcze dzisiejszy dzień i zobaczę, ile tego będzie, zobaczę Wasze komentarze i dodam jutro film, tylko oczywiście po południu albo wieczorem. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za to, że jesteście ze mną, za to, że oglądaliście tego vlogmasa. Przesyłam buziaki, pa pa.